Historia Dnia Wszystkich Świętych sięga wczesnego średniowiecza, kiedy połączono uroczystości świętych męczenników i wspomnienia wszystkich świętych sprawiedliwych. Święto to zostało ustalone w 835 roku przez papieża Jana XI jako wigilia Zaduszek, czyli Dnia Wszystkich Wiernych Zmarłych. W polskiej tradycji to dzień wspomnień i modlitw za dusze wszystkich zmarłych. Jest to dzień, w którym w kościele rozważany jest werset z Biblii: marność nad marnościami i wszystko marność. Żadna rzecz i zdarzenie nie są trwałe. Wszystko przemija i ma swój kres. Z kazalnic w dawnej Polsce płynęły słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny. Na zegarach ratuszowych umieszczono maksymę: Pomyślmy więc, jak krótkie jest nasze życie, jak śmierć pewna, a godzina śmierci niepewna. Wierzono, że jedyna sprawiedliwość życiowa zawarta jest w przesłaniu Moris omnia aequat. Śmierć wszystko równa. Wedle Biblii wszystkie istoty składają się z dwóch elementów: ciała utworzonego z prochu i życiodajnego tchnienia. Po śmierci ciało zamienia się w pierwiastki ziemi, a do Stwórcy powraca tchnienie. Biblia przyrównuje śmierć do snu. Luter pisał: sen jest niejako ucieczką od życia, śmierć jest snem.